Twoje życie, cud natury, dwie komórki połączone. Co cię czeka, co się stanie?
Lipa w Bielsku-Białej kojarzy się z literaturą. To przegląd dziecięcej i młodzieżowej twórczości literackiej. Młodzi literaci, laureaci 51. edycji Lipy 20 października spotkali się w Spółdzielczym Centrum Kultury BEST na osiedlu Złote Łany. Gościem specjalnym Lipy był Czesław Mozil.
Nic dziwnego, że nie jest oblubienicą prawdziwych mężczyzn, generałów, atletów władzy, despotów. Przez wieki idzie za nimi ta płaczliwa stara panna w okropnym.
Lipa jest wielką tradycją. Ja mam wielkie szczęście, że mogę już po raz szósty chyba odwiedzać Lipę, odwiedzać tutaj młodzież, która przyjeżdża z całego kraju i jest to bardzo inspirujące, bo pisanie jednak poezji albo wierszy, no to jest jednak coś, co może nie jest najbardziej popularne, dlatego tym bardziej ważne w tradycji i tutaj wiem, że spotykam, mimo że to są w tej chwili tylko dzieci, spotykam młodych pisarzy, o których będziemy słyszeć w przyszłości, może dopiero za 20-30 lat, ale tak to już jest, więc to jest bardzo inspirujące i ja wtedy może już nie będę na ziemi, jak ta młodzież właśnie będzie zmieniała Polskę. To jest bardzo inspirujące.
Wyciąga z lamusa portret Sokratesa, krzyżyk ulepiony z chleba, stare słowa. A wokół
4 czerwca 1982 roku to jest właśnie nasz wspaniały dzień, kiedy mieliśmy pierwsze rozdanie nagród uroczyste na pierwszym konkursie czy przeglądzie dziecięcej, wtedy jeszcze dziecięcej tylko, później też młodzieżowej Lipy.
Tu jest kilka wierszy pisanych przez dzieci ze szkół podstawowych, które są na poziomie dobrej poezji dorosłych. To jest po prostu nie do wiary. No. Aż strach pomyśleć, co będzie dalej.
Edycje Lipy nie są przerywane, tylko po prostu trwają bezustannie co roku. I to jest jedyny taki konkurs literacki, który trwa od 40 lat bez przerwy.
Myślę, że od wielu lat wypracowaliśmy sobie taki swój styl, że chcemy tutaj tych młodych ludzi traktować, że to jest ich święto, święto literatury. Najważniejsi goście to nasi laureaci, a że przy okazji mamy cudnych darczyńców, którzy są naszymi dobrodziejami, no bo bez finansów nie byłoby imprezy. Można mieć tysiące pomysłów, A przecież <laughs> nic by się nie udało.
Młodzież nie tylko pisze tak, jak pisała, ale coraz wcześniej dojrzewa, szczególnie jeśli chodzi o prozę, i coraz więcej jest dobrych tekstów.
Piszę dlatego, żeby pokazać to, czego nikt inny nie jest w stanie dojrzeć w mojej duszy i by podzielić się wizją świata. A przede wszystkim, bo to jest super hobby, wymyślanie postaci, wymyślanie świata, każdy szczegół fabuły to po prostu to uskrzydla.
Stoliku to dla osób roznoszących obiadki będzie łatwiej was obsłużyć.
To taki sposób na zarejestrowanie tego, co siedzi w głowie. Na przykład na pokolenia, no to jest na pewno źródło wiedzy też historycznej, ale wiedzy o człowieku, o tym, co chce powiedzieć, o tym, co siedzi w jego duszy.
Bo tak to nie wiadomo teraz, na którym stole, prawda, mamy. No chyba że położymy tyle, ile jest, tak jak macie w rozpisce i zobaczymy, bo tu teraz się zrobiło troszkę zamieszania.
Wydaje się, że warto to robić też dla samego siebie. Jest to taka forma trochę terapii, wyrzucenia z siebie tego, co nas spotyka, albo też naszych wymyśleń i wyobrażeń.
Przywożę młodych ludzi uzdolnionych już od właściwie prawie początku, od 1984 roku na Lipę i myślę, że warto to robić, ponieważ to są nie tylko ci przyszli maturzyści, ale także uzdolnieni, mający pasję. Trzeba ich tylko odnaleźć, czasami oszlifować, czasami nawet nie, żeby mogli ten swój talent pokazać publicznie, skonfrontować się z opiniami, czy to jurorów, czy kolegów, koleżanek również piszących. To jest takie zajęcie, które daje dużą przyjemność. Oprócz tej pracy podstawowej, która polega na tym, żeby przygotować do matury, to myślę, że to jest ten smaczek, to jest ta przyjemność dla nauczyciela, że spotyka się z ludźmi, którzy czegoś sami chcą i potrafią i można im pomóc w rozwoju ich talentu albo też przynajmniej pokazaniu się zewnętrznym. Czy oni dalej będą kontynuować te zainteresowania, to już jest druga sprawa. Na tym etapie rozwoju młodych ludzi, właśnie w tym wieku kształtowania się osobowości, myślę, że to jest i ważne, i potrzebne, i przyjemne, <laughs> zaznaczam, bo dla nauczyciela nic chyba przyjemniejszego niż kiedy widzi swoich wychowanków, którzy są nagradzani, ale także którzy mogą publicznie prezentować owoce swojej pracy.
Bo jest coś takiego, że poezja to jest dziecko, że każdy artysta musi mieć sobie dziecko. Każde dziecko jest właściwie wybitnym artystą. Jak się posłucha małe dzieci, jak pytają, ja tu już powtarzam się, no ale nie mogę ciągle mówić coś innego, że kiedy byłem dzieckiem, zapytałem ojca, kiedy byłem malutki, i on to zapisał, i to jest mój najlepszy wiersz, dlaczego jabłko ma tylko głowę? To jest naprawdę bardzo piękny wiersz, ja już lepszego nie napiszę.